Jeśli nie mieliście jeszcze styczności z tą grą, to wystarczy wam wiedzieć, że to są praktycznie Simsy. Jeśli graliście w Simsy, to będziecie wiedzieć, co tu się dzieje. Jedyna różnica jest taka, że jest troszeczkę walki z innymi, troszeczkę dzikich stworzeń, ale poza tym to są praktycznie Simsy. Przełączyłam specjalnie dla was język na polski. Don i jego dziewczyny byłe wylądowali. Ja wam ich wszystkich przedstawię. Don jest właśnie pielęgniarzem. Ja starałam się za pomocą moda stworzyć jak najlepsze odpowiedniki, że tak powiem. No, tutaj wszystkie są w ogóle ustawione jako jego byłe kochanki. I jakby powiem wam od razu, że to nie chcę, żeby to było bezpośrednio powiązane jakby z kanonem ściśle, z kanonem dwójki, żeby to nie była jakaś bezpośrednia kontynuacja bardzo wierna właśnie kanonowi, tylko taki trochę alternatywny wszechświat, trochę rzeczy tutaj może być zmienionych od ich oryginalnych charakterów. Robię po prostu jakiś science fiction fanfic z Simsów, tak, to jest właśnie to. Don w młodości był studentem medycyny, no i aktualnie jest pielęgniarzem, <laughs> ma cechę wyjątkowe piękno i jest niezdolny do przemocy, chyba właśnie w związku z tym, że jest pielęgniarzem jakby, albo był przynajmniej, póki tu nie przyleciał. No ale właśnie zdecydowanie się będzie tutaj zajmował u nas medycyną, może jakimiś negocjacjami. <laughs> Ciekawi mnie, jak mu się będzie wiodło. Aha, jakby co, dla ludzi, którzy wiedzą, o co chodzi w Rimworldzie, to ustawiłam sobie na taką w miarę nietrudną trudność i ustawiłam <laughs> hihi Randiego. Będzie śmiesznie. Cassandra tutaj, no ona właśnie niezdarna nerdka w dzieciństwie, aktualnie fizyczka atomowa, to mi bardzo do Cassandry pasuje. Oczywiście nadludzka mądrość, ale jest trochę postrzegana właśnie jako dziwna. Grubiaństwo, w sensie ona bardziej chodzi mi o to, że ona mówi z grubej rury, co myśli. To mi pasuje bardzo do Cassandry. No i trochę taki neurotyzm. No i Cassandra będzie mózgiem właśnie tej grupy, trochę będzie właśnie budować, tworzyć. I ustawiłam w sumie wszystkim dziewczynom, które są zdolne do jakiejś walki, ustawiłam im właśnie zapał do jakiegoś właśnie jakiejś przemocy, czy strzelania, czy walki wręcz, bo uznałam, że właśnie są wściekłe na Dona i to w nich wzbudza pewną złość. Nina Caliente, w dzieciństwie młoda odkrywczyni, potem była jakąś strażniczką, to sobie akurat dorobiłam, bo w bodajże Sims 3 Barnacle Bay, jak ona jest jako dorosła, to jest napisane coś tam, że jest mózgiem operacji, no i sobie wymyśliłam w sumie, że ona w tym scenariuszu, ona by była odpowiedzialna za to, że wystrzeliły Dona w kosmos. I ona by była właśnie odpowiedzialna za ten plan zemsty i chciałaby tak naprawdę chronić te inne dziewczyny przede wszystkim, więc tutaj chodzi o to właśnie, że chroni swoich bliskich. Ona jest właśnie bardzo silna psychicznie, bo to też mi do niej pasuje. No i dodałam właśnie z tej wściekłości dla Dona, dałam jej mizoandryzm. Dla zabawy, czemu nie? Dina Caliente. W dzieciństwie nieznośne dziecko. W dorosłości chciałam, żeby był gold digger jakiś taki, ale niestety nie było takiej cechy, więc dałam oszustka, no bo W sumie w dwójce tym właśnie była. No oczywiście wyjątkowe piękno. Zazdrość tutaj nie chodzi o romantyczną zazdrość, tylko o to, żeby właśnie mieć jak najlepsze rzeczy w swoim pokoju i tak dalej. No i lenistwo, czemu nie? Ona tutaj nie wiem, do czego się będzie nadawać. Dałam jej ogienek do takich rzeczy, których nam po prostu brakowało, może w tych innych postaciach, czyli do uprawy roślin i do zwierząt. No i ona też będzie zdecydowanie negocjować tutaj. Kasia, jak ona, możemy właśnie zmienić na polskie ich imiona. Tytuł. Sprzątaczka. Co robi tytuł, bo ja nie wiem nigdy. Nie robi chyba za dużo, tylko tak dla efektu jest. No ona w dzieciństwie miała takie miłe dosyć dzieciństwo, potem była właśnie kamerdynerem, bo to mi pasowało i to się dało ustawić. Nie może być Walterem White'em, nie może robić narkotyków niestety przez to. Ona właśnie jest, szybko chodzi, jest uprzejma, jest pracowita. Tutaj może gotować, może robić sztukę, bo ona chyba w trójce miała kreatywności trochę punktów. No i tutaj sobie wylądowali na tej planecie. Ja bym może właśnie osoby, które mają najlepsze strzelanko, bym wyposażyła w jakieś bronie. Ktoś ma meli jakieś takie niezłe? Kasia jak już. Katarzyno, wyposaż nóż. Nina sobie rewolwer, czy właśnie szczelbę dłuższą taką. I kto tu jeszcze? Chyba Kassandra, nie? Kassandra weźmie rewolwer w takim razie. Razem z nimi też przyleciał, gdzie on jest. Kot o imieniu Crash, właściwie kocica. Najpierw, czemu tu nie ma ikonki Co się dzieje? Okej. Nie wiem, ja właśnie po raz pierwszy, to jest moja pierwsza przygoda z Rimworldem po polsku i w sumie tak też jakoś bardzo dużo nie grałam w swoim życiu. Na początku warto zrobić składowisko właśnie, żeby chociaż w jednym konkretnym miejscu znosić te rzeczy. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie składowisko. Jak w to się grało, bo ja dawno nie grałam w to. No łóżka będzie trzeba robić, do łóżka potrzeba a właśnie, dobra, już pamiętam, że trzeba zacząć drewno rąbać. <laughs> Nina już żartuje o modzie z Diną, to jest bardzo, bardzo pasujące do ich charakteru. Pomaluj, o, bo można malować teraz od niedawna. W ogóle ostatnio dodali dodatek, gdzie można dzieci już mieć. Jakby to się coraz bardziej zmienia w Simsy. Gdzieś tutaj można walnąć domek na przykład. O, czemu Nina wymiotuje? Aha, bo oni mają chyba z buta chorobę pośpiączkową, no właśnie. Jeśli nie wiecie, Loven to jest odpowiednik łuchu w tej grze, więc <laughs> no cóż, ile was jest? Piątka was jest, no właśnie. Jakby co, jeśli was to interesuje, to ja sobie już grałam w ten sposób, że simów tworzyłam w tej grze. Po pierwsze stworzyłam kiedyś przyjemniaczków, po drugie stworzyłam kiedyś, nie wiem kto to był, chyba Kassandra, Dariusz Marzyciel i Lucjan Papuszka? Nie pamiętam. Nie Dariusz, chyba właśnie Szczepan był, bo Szczepan jest bardziej zaradny niż Dariusz. O, no i będzie już jakiś podstawowy domek. Co tu się... Ach, cholera. No i po co ja te łóżka robiłam? Co was interesuje? Ja nie pytam, nie? No i ach, Rzeczy się dzieją. Znowu, matko, jeszcze przy Kasandrze, nie? <laughs> No ja nie wiem, no ja nie wiem. To on sobie założył kapelusz. O nie. No, Kasandra montuje nam przewody i będziemy mieć energię. Ale można myśleć właśnie o rozbudowie tego domku na indywidualne pokoje, coś w tym stylu. To jakieś 3 godzin wycina jednego krzaka, więc... No i całkiem nieźle na drugi dzień się prezentuje wszystko. Okej, jakiego rodzaju grzyby? No tak, niedługo zaczną się najazdy piratów. Nie podoba mi się to, pewnie wszyscy zginiemy od razu. Na to się nastawiam mentalnie. Kuchnię można dobudować tak naprawdę. Ty, ja robiłam żarty, że Dina będzie absolutnie nieprzydatna, a ona tutaj jest tak naprawdę podstawą całej tej grupy, bo nam drzewa ścina. Weź, chłopie, przydaj się i pozbieraj nam te jagódki, co tutaj rosną. A kto jest kucharzem teraz? A, Kasia, no tak. O nie. No właśnie, trzeba by było zrobić stół badawczy dla Kasandry. Starożytna lodówka. Pff, znowu. To jest to? Tak, no właśnie, więc trzeba będzie tutaj zbadać to, żeby to odblokować. Oczywiście nie uciekła mi ironia tego, że Nina, która miała być osobą, która jest wkurzona na Dona i nie lubi mężczyzn, pierwszą rzeczą, którą zrobiła, było związanie się z Donem. Nie wiem, może ona zanim wyleciała tym teleportem, to sobie powtarzała tylko w głowie pieprzyć mężczyzn, pieprzyć mężczyzn i po prostu jak tu przyleciała przez tą chorobę właśnie i to wszystko, to pamiętała w głowie, że pieprzyć mężczyzn, ale odebrała to w trochę inny sposób. W ogóle zrobiłam sobie w międzyczasie, pomiędzy jakby nagraniami tych ujęć, testowy taki run właśnie tej kolonii w trochę innym świecie, w trochę innych warunkach i w sumie ciekawie mi się grało, ale tam nie grałam na Randim, tam grałam na jakimś normalniejszym narratorze. W ogóle boli mnie tak trochę na dłuższą metę to tłumaczenie polskie, może je wyłączę, może nie, nie wiem, jest śmiesznie, ale boli w oczy przez to, że część rzeczy jest po polsku, część rzeczy jest po angielsku. Warto by było potem lodówkę i tak dalej robić. No i zwierzątka właśnie jakieś by można było utłuc tutaj Niną do polowania. Nie będę tego pokazywać, bo ja wiem, że niektórzy ludzie tak mogą dziwnie się czuć ze scenami rozstrzeliwania zwierzątek, więc co, właśnie jeszcze jakieś pola fajnie by było zrobić, nie? Bo my chyba nie mamy jeszcze żadnych tutaj. No i jest strefa ładna. I co tu będziemy siać? Pewnie jakieś jedzenie najlepiej. Może ryż, ryż chyba, nie wiem. Ryż jakoś tak zawsze sobie siedzę. Siedzę, sieję. Na razie tutaj może zróbmy do góry jakąś strefę taką produkcyjną, żeby na przykład kamienie wyrabiać. I zrobimy stół rzeźniczy chyba, ale to może gdzieś bliżej tego. No, wesele, okej, super. Nie wiem, nazwijmy tego kota, żeby było radośnie. Na drugim sejwie mam Marysię Przyjemniaczek, więc a zróbmy tutaj też. Jaka sadzonka psychoidu? Aha, ja tu kliknęłam w sadzonkę psycho...
Dina jest Walterem White'em tak naprawdę. Chciałam ryż tylko siać, a nie narkotyki. Dina wie lepiej od nas najwidoczniej. O, jak nazywa się frakcja? Nie wiem. Zabijemy Dona kiedyś. Osada? Osada Miłowa oczywiście. No, super. Te łóżko możecie już zamontować w swojej sypialni przecież, skoro macie sypialnię nareszcie. Tu nie wiem, czy to bym chciała, żeby to było składowisko rzeczywiście. Raczej bym zbudowała może jakieś inne, na przykład w pobliżu warsztatów czy gdzieś, jakbyśmy to wybili. Uuu, tutaj mamy fajne rzeczy. O, tu też ma. O, no to rozbierzcie ten. O, ile tutaj stali mamy. Kasia, ty nie masz roboty, co ty możesz robić? Jakieś rzeczy nam poznosić. O, na przykład tutaj jest taka piękna kolekcja stali. No, Dina już odpoczywa, już zasiała jakieś 3 sadzonki na krzyż i idzie spać. Kurde, w ogóle te sypialnie tak na początek spoko, ale mogliśmy od razu je większe zrobić, bo drewno to też nie jest jakiś problem za duży w tej grze na początku. U, niski stan żywności wszedł, ups. To można by było coś tam uszczelić znowu. No bo my w ogóle nie mamy żywności, no cóż. Wkrótce nadejdzie okazja na rytuał. Dance party. Mięcho właśnie, właśnie idzie. Co to jest? Dostawca... A, to tylko karawana, dobra, się wystraszyłam. No to będziemy mogli coś kupić w takim razie. Co tu mają? Aha, oni bronie ma. Uuu, no to w sumie będziemy mieć pistolety dobre przynajmniej wtedy. O nie, jeszcze gorzej. Słoneczny rozbłysk, który wyłączy wszystkie urządzenia elektryczne. Ale w tym to by nawet nam te akumulatory nie pomogły. Kurde, właśnie tak się skapnęłam, że nie tłumaczę w sumie zasad tej gry w ogóle praktycznie, ale no basically Simsy, no. Masz technologię, którą musisz uczyć się właśnie poprzez ten stół, a na tym stole to i tak tylko mogą mądrzy ludzie, no w sumie każdy może pracować niby, ale no. No i masz światek i cię atakują ludzie generalnie, na tym to polega. Ponoć ta gra ma jakiś cel, ale ponoć też jednym wielkim takim inside joke'iem w fandomie jest to, że nikt tego celu, nikt tej ostatecznej misji, kurde, nie wypełnia. <laughs> Bo o wiele lepiej się gra po prostu bez końca jako taki właśnie symulator. A ostateczna misja jest na tyle głupia, że właśnie polega na tym chyba, że budujesz jakiś statek kosmiczny i odjeżdżasz z tego świata, więc jakby gratulacje, wszystko, nad czym pracowałeś przez wiele lat, właśnie porzuciłeś, nie? To tak jakbyś, kurde, grał w Simsy przez wiele pokoleń, a potem nagle, no, twoim ostatecznym celem gry w Simsy jest to, żeby, kurczę, utopić twoich Simów w basenie bez drabinki. Co te bawoły w ogóle w naszym domu robią? W sensie, przepraszam, mawoły, przepraszam. Och, zbezcześciłam właśnie tę grę. Weszły sobie do domu z buta do nas. Jeszcze nasrały nam pewnie tu, kurde. Dobra, Kasi daliśmy jeden z pistoletów i możemy ją chyba przydzielić do bycia myśliwym też, żeby miała co robić, bo ona ta tak, kurde, tylko sprząta. Więc ona sobie może poćwiczy trochę strzelanie. O, dobra, już mamy prąd, super. Masz cela jak babcia z wesela, Kasiu, tyle ci powiem. O, mamy podarunek. Ale miło z ich strony, kurde, srebro nam dali, wow.
Potem możemy jeszcze pomyśleć nad jakimś stworzeniem lodówki, chociaż to może później rzeczywiście. Ten granit. Moglibyśmy teoretycznie obudować nasz dom granitem, bo to jak ktoś to podpali, to spłonie bardzo łatwo. Akumulatory prawie mamy. Zaraz będą zrobione, wow. Co teraz? To nam będzie potrzebne przecież, bo my się bawimy w Waltera White'a ewidentnie. Ty, żebyś, kurde, jak będziesz robić te ściany, to żebyś się nie uwięziła w nich, bo to będzie śmieszne. Kurde, panele słoneczne można by było ogarnąć. Chociaż te używki chyba szybko. Nie, no zróbmy rzeczywiście wcześniej te panele elektryczne, słoneczne, cokolwiek. Akumulatory będziemy mieć nareszcie. Oj, się nie zamknie w ścianie, gratulacje. Dobra, i teraz ja mam takiego moda. Wymień, o właśnie, jest wymień na bloki granitu i możemy po prostu kliknąć na tą ścianę i to dosłownie wymieni nam ścianę na bloki z granitu. O czym tam sobie gadacie, wy małe glony, tak w ogóle? O nie! Dina i Cassandra gadają o pijactwie. Don zawstydził bratanka Cassandry. Nie wiedziałam, że Aleksander ma dzieci w tym timeline'ie, ale okej. Nina z Donem też gadają o pijactwie i o wymiotowaniu. Dina i Kasia rozmawiały o anarchii, o nie! No, daje mi to vibe i szczerze mówiąc. Jakie mają relacje? O, ta tutaj spoko, Kasia też spoko, Nina też spoko. Bawi mnie właśnie, kurde, ta Nina, naprawdę. Narzeczony, rozbiliśmy się razem, mieliśmy pogawędkę. Jest mężczyzną, minus 25. Okropna jak to okropna sypialnia? To jest piękna sypialnia, Kasiu, nie wiem, o co ci chodzi. Taka ładna lampa, takie ładne łóżko. No i można jakiegoś zwierzoka ubić niby. Może jakiegoś małego właśnie, żeby sobie tak typowo Kasia poćwiczyła polowanie i tyle. Oj, zła wiadomość niestety. Zauważono zarazę na sadzonce ryżu. W Simsach to kurde da się opryskać, jak jest zaraza. Tutaj kurde pozbywamy się połowy naszego ryżu. No dobrze, że jeszcze tutaj mamy. I tutaj się nic nie stało. I patrzę, że mamy już rzeczywiście tyle jedzenia, że w sumie może warto by było pomyśleć nad lodówką. W tej grze lodówka to jest dosłownie osobne pomieszczenie. O nie, Kasia dostała udaru cieplnego. Z tego powodu, że kurczę siedzi w kuchni i gotuje i kuchnia jest mała i nie ma wentylacji. Nie pomyślałam o tym, szczerze mówiąc. Może kratkę po prostu wentylacyjną tutaj zrobimy? Ale tu jest 30... O nie, tu wszędzie jest zimno. Okej, dobra, to może jednak trzeba zrobić klimatyzację. No i mamy lodówkę. Udało mi się zbudować. Nie ma jeszcze klimatyzacji, ale zaraz będzie. Musimy zrobić te generatory słoneczne w końcu po prostu. Co to jest? O, jeszcze. O nie. No to musimy jeszcze więcej klimatyzatorów wybudować. O, mamy pierwszą porcję ryżu już. Zaczyna to wyglądać bardzo stabilnie. Póki nas nie najedzie ktoś, wtedy nie będzie już stabilnie. Ale Cassandra, ty tu jesteś od budowania, kurde, w ogóle w lodówce mamy 10 stopni, bo tyle ludzi tam wchodzi. <gasps> A bo my stali nie mamy. I przez to nie możemy budować tych kratek i tego... O kurde, dobra, skąd można wziąć stal? No to lecimy. Ale kurde, jest udar cieplny będzie, jak tutaj będziecie za długo, kurde. <laughs> Mogłabyś zostać w sumie w domu. Właśnie zróbmy obszar. Chowanie w domu, żebyś nam nie wyłaziła w tym gorącu. Oj, Nina, ty... O nie. Nina, ty nas...
No nie jest dobrze. <laughs> Nie jest dobrze. Ale wykop jeszcze to jedno po prostu. Może Donowi ustawimy, żeby kurde też pokopał, bo on nie jest chyba taki zły w... No nie, no jest zły. No jeszcze Cassandra też ma udar cieplny, mimo że w domu siedzi cały czas. O Boże, nie jest dobrze. Może wszyscy się w lodówce po prostu schowajcie, chodźcie tutaj. Ale Dinie zszedł udar cieplny, więc może już robić rzeczy. I Cassandrze też super, cieszę się. No i to jest dobra strategia do tej gry. Chowanie się w lodówce. Dobra, znalazłam jakieś ściany ze stali i kolumny ze stali i może jak je rozbierzemy rano, to uzbieramy jeszcze trochę stali na te kurde wentylatory. Prędzej się ta fala gorąca skończy, niż my zbudujemy wentylatory. No ale przeżyliśmy przynajmniej. Tu jakieś zadanie się... Okej. Nic nam to nie da, co nie? Możemy ich zabić, jak chcemy. O nie. Może zobaczymy, jakie mają umiejętności. Jeśli mają dobre, to może ich aresztujemy i potem przekonwertujemy, żeby do nas dołączyli. O, ale rzemieślnicy, ale szczelectwa, o nie, one by... Nie, no nie możemy aresztować jakichś ludzi, co tylko przyszli żebrać o srebro. My mamy srebro? W ogóle mamy. To czemu my nie możemy żebrać? Ja bym wysłała taką kurde Dinę. <laughs> To by było bardzo, bardzo wierne charakterowi Diny, żeby poszła sobie po ludziach żebrać. Jest, kurde, burza z piorunami, więc fajnie. Póki jest deszcz, to nie zdechniemy. I mam nowy wiatrak w komputerze, więc teraz już dźwięk może będzie trochę lepszy, może nie będzie tego wiecznego, wszechobecnego szumu wszędzie. O, burza przeminęła. Ale deszcz przeminął też, a pożary nie przeminęły. No i tak to się właśnie kończy, no. Tu jest bezpiecznie, chociaż od tej strony, no tu się wszystko spali pewnie. Na zewnątrz 50 stopni. Polecam, świetne. Cassandra, weź rzeczywiście rozbieraj tą stal. Bardzo tego potrzebujemy. No i da się przeżyć już w tym domu powoli. Mglisty deszcz. O, super jest deszcz, to może pół mapy nam się nie spali. Fajnie, polecam. Kasia się cały czas zaleca do Dona. Ale że my, kurde, idziemy na tym jednym gównianym wiatraku tak dobrze i mamy energię rzeczywiście, to jest cud. Kto ma udar znowu? Dina. No tak, Dina się cały czas i tak zachowuje, jakby miała udar, więc dużej różnicy nie ma. No i wracamy do cierpienia, bo oto jest, kurde, sucha burza. Więc spalimy się, no spalimy. Myślę, że warto zrobić jakąś czapkę czy coś. Nie wiem, czapkę chyba tą kowbojską. Ona chyba trochę chroni przed słoneczkiem, może? No a teraz jest, kurczę, od tego deszczu chłodno na zewnątrz i o, bo fala gorąca też przeminęła właśnie, no super. No i teraz wszyscy są kowbojami XD. Halo, czemu tu nie ma dramy? Oni wszyscy się tak lubią i nie podoba mi się to. Już w Simsach jest więcej dramy niż tutaj. Co jeśli przyspieszymy tutaj trochę? No nie wiem. <laughs> Mogę zrobić trochę więcej ten. No i wyżej wycofamy się z tego. Oj, nie mamy mięcha, więc i nie mamy posiłków gotowych, więc myślę, że możemy zaryzykować i spróbować ubić Mawoła. Twist plot jest taki, że Te mawoły mogą nas zacząć gonić, bo im bliżej się podkradniemy, tym większa jest szansa, że one nas stadem zaczną atakować. Generalnie tak to działa. O nie, zemsta mawoł! Ten jeden tylko na szczęście, mam nadzieję, więc uciekaj przed nim. On i tak jest chyba spowolniony przez swoje rany. No, jest dosyć mocno spowolniony. No i mamy mięcho, jesteśmy ustawieni dosyć mocno. Znowu sucha burza, o nie, rip. Gość? Hodowczyni zwierząt z frakcji Hatco Farora odwiedza kolonię, posiada przedmioty na handel, no to Dina będzie handlować, oczywiście. Możemy jej sprzedać te nasiono chyba, no w sensie nie wiem, czy chcę mieć te driady, co to ten. No i jest brzęczenie psi, niskie, mężczyzna. Każdy kolonista płci męskiej odczuwa falę niepokoju i złości. Jakaś odległa maszyna nienawiści budzi się do życia. Przypuszczam, że Cassandra ją skonstruowała. Może jednak nie potrzebujemy tego nasienia. Możemy jej sprzedać, może jeszcze na odchodnym dosłownie. Zawsze dostaniemy srebro dzięki temu. No i kurczę, gram na przyspieszonym tempie i nawet się nie zauważyłam, że tragedia się stała. Zadrapanie, szczur łapa. Wszędzie na ciele. Utrata krwi średnia. Marysia Przyjemniaczek kontra szczur. Wygrała Marysia. Ale jakim kosztem? Marysia Przyjemniaczek kicked ziemia in szczur's eyes. <laughs> Czy ty możesz jakąś operację? Nie, no już opatrzyłeś ją, no to możemy tylko czekać. Nareszcie coś się dzieje. Najazd. Let's go. Pff. Ile ich jest? Jeden. Naprawdę? Czy ta gra sobie ze mnie jaja robi? Jeszcze nauczyciel jakiś, nie? Fajnie. Jeszcze się zdziwię, może nam skopie dupę, kto wie. Kasiu, chodź tu. Kasandro, chodź tu. Nino, chodź tu. Don też, Don jest lekarzem, więc Don niech sobie zabierze do ekwipunku na w razie czego ziołowe zestawy. Ja się przygotowuję jak nie wiem co, a się okaże, że kurde, hop siup tralala, gościu zostanie pokonany. Dina, nie wchódź, nie wchódź prosto w ogień nam. O, no i koniec pana, pozdrawiamy. Super, wow, ale pasjonująca walka, naprawdę Randy, takie mi trudności dajesz w tej rozgrywce, że wow. Już Marysia miała większe trudności w walce ze szczurem, kurde. Nie wiem, no liczyłam na tragedię, liczyłam, że ten Randy nam doda trochę chaosu w tej rozgrywce, a tutaj widzę, że kurczę, no nadal jest bardzo pokojowo i przyjaźnie. Chciałam zakończyć ten odcinek jakimś wielkim wydarzeniem, ale widzę, że nic z tego. Chciałam zakończyć ten odcinek ich śmiercią, jeśli mam być szczera. Ale zaskakująco dobrze sobie poradzili przez tych pierwszych 18 dni. Nie wiem, zobaczę, czy będę chciała to kontynuować, a nawet jeśli nie, no to fajnie się grało. Polecam grę Rimworld. To jest właśnie mój dowód na to, że Rimworld to basically Simsy. Naprawdę, ja tam nie widzę różnicy. No, miłego dzionka Wam życzę.